Siema majstry.
A trochę przecisnęły kół.
To co? Nic się nie stało. Co to za nawóz on tu ma w tym rozsiewaczu? Co to jest? Zgadnie ktoś?
Jak ty się skrapać powiedz? Jak ty się skrapać powiedz?
Uciekaj stąd, bo sieje. Trzymaj, młody. Równo tylko siej. Siejemy groch rozsiewaczem. Po talerzówce. Tak to wygląda. I jeszcze pójdzie później brona.
Brony!
Brony pójdą. I będziemy zadowoleni. <laughs> No siemka. Dzisiaj mamy 9 marca i jak mogliście zauważyć, przed chwilą rozsiewaliśmy groch rozsiewaczem i będzie to jeszcze zabronowane. I to taka uproszczona uprawa po talerzówce. Co tam jeszcze? No i to był pierwszy mój zabieg po zimowych nawozach, znaczy nawozach, po wapnie nawozowym. Teraz rozsiewam korkali i to też był błąd, że się nie rozsiało w tym styczniu. Dużo tam osób pisało, że to głupota, w zimę się odpoczywa i takie tam, a zrobiło się bagno na polach, nie idzie wjechać. I teraz też tylko wybiórczo te suchsze pola nawożę korkali. No i zaraz pójdzie też azot, co też powinien być odstęp zrobiony. To nie zrobię odstępu, bo znowu deszcz nadają. I tak ten rok wygląda.
Wyszedłem przed chwilą, ustałem na polu. No niech sąsiedzi pomyślą, że ustałem, że się zakopałem. Jeszcze by należało parę przegazówek zrobić. <laughs> Nie. Wychodzę, bo sprawdzam stan. Ile jeszcze mam tego krokali w środku, bo tu nic nie widać. I już tutaj podjąłem dzisiaj decyzję, że wytnę tutaj okienko i się mój problem skończy, bo nic nie widać. Dobra, ciemno. Co jeszcze tutaj na tym polu? Jest taka lekka górka na środku. I w tym miejscu jest właśnie najbardziej mokro. Po jednej stronie, po jednym końcu pola, jak i drugim są zadolenia, jest lepsza ziemia i tam jest normalnie twardo, a im wyżej, tym gorzej. I czuć normalnie, słychać też po silniku, że mu idzie ciężej ta jazda. Ale nie jest źle. Jeszcze w tym roku bez liny i mam nadzieję, że tak do końca się uda. No trzeba czekać. Rzepak też się domaga już i oprysków i już tam nawet na internecie piszą o skracaniu. Dzisiaj trochę go przykrócił już ten mrozek, ale no trzeba będzie wjeżdżać. A mam na polach, na jednym mam ciapę, bo jest gliniaste, a na drugim mam oczka wodne. Ciemno w nocy to już nie robota na takie rzeczy. O, kopiemy się. Poszedł. Nie wiem, czy nie będę musiał stąd uciekać, bo tam wtedy w tym styczniu kolejny pozostawały.
No dobra, ale no już muszę to zasiać, jadę. Jeżdżę do końca z tym polem. No i udało się. Bez jakichś tam większych problemów. Bez wyciągania. Mam rozsiane korkali. Zostało mi jedno pole. Najbardziej podmokłe. Jutro spróbuję. No bo to już pora. Wiosna się robi, pomału wszystko rusza. No jeszcze może przymrozi, no ale za czym tu czekać? Nie ma co czekać. Tutaj przykład, jak spółka wodna ogarnęła temat wody na polu. Widać, nie widać. Tu i tam dalej stoi. Trzeba to zgłaszać, niech szukają przyczyny. Bronujemy groch, młody się uczy jeździć. <laughs>
No co chcesz?
Bronować. <laughs>
Co chcesz?
Skręcaj, skręcaj. Ciemno, ma tu utrudnione zadanie, jeszcze jest ładować, to nie widzi przez...
Łatwiej właśnie.
Ta łatwizna.
Łatwiej.
Przez ładować nie widzi za bardzo. Coś tam się zagarnie. To jest taka uprawa po taniości. Jakbym miał siewnik talerzowy, to by to... O, jeszcze...
Raz, dwa.
No, raz, dwa, jednym przejazdem by wyszło, a tak?
13.
Tak, trzeba się męczyć. Zaraz kończymy i temat ogarnięty na żniwo. Skręcaj, bo w las wjedziemy. I tutaj też, o właśnie. No już kurde. Schumacher.